Witaj. Louise Hay. Codziennie kochaj siebie. 365 życiowych mądrości. 9 grudnia. Wybieram, że uczynię z pozostałych lat życia mój najlepszy okres. Teraz wybieram, aby przejść z ograniczających przekonań, które zaprzeczają korzyściom, których pragnę. Oświadczam, że teraz usuwam każdy negatywny schemat ze swojej świadomości oraz pozwalam mu odejść. Teraz moja świadomość wypełnia się radosnymi, pozytywnymi, pełnymi miłości schematami myślenia, które przyczyniają się do zdrowych, bogatych i kochających relacji. Teraz uwalniam wszystkie negatywne schematy, które przyczyniły się do lęku przed stratą, ciemnością, zranieniem czy biedą. Uwalniam też tych, którzy przynieśli mi ból, samotność, krzywdy, poczucie niezasługiwania, jakiekolwiek ciężary czy straty i wszystkie inne nonsensy, które mogą trwać w jakimś ciemnym zakątku mojej świadomości. Teraz jestem wolny, aby pozwolić wszelkiemu dobru objawić się w moim życiu. Obiecuję sobie bogactwo i pełnię życia w całej obfitości. Dużo miłości, całkowity dobrobyt, doskonałe zdrowie, świeżą kreatywność oraz pokój panujący w całym otoczeniu. Na to wszystko zasługuję i teraz jestem gotowy to zaakceptować i zachować. Wraz z jedną nieskończonością jestem współtwórcą pełni życia i mam przed sobą wszystkie możliwości. Do jutra.